Witam Państwa. Zapraszam do pierwszego odcinka mojego kanału YouTube, w którym będę dzielić się z Wami nie tylko moją literacką twórczością, ale również opowiadać o mnie jako Polce Kanadyjce, która przebywa pół roku w Kanadzie w swojej chatce w lesie i drugie pół w Polsce w Warszawie. Od ponad 10 lat piszę książki. Dotychczas wydałam ich 7, a ukończyłam następne 3, które są w procesie wydawniczym. Czyli można powiedzieć, że zagrała u mnie reguła co rok to prorok, chociaż aż do końca to określenie nie jest trafne, gdyż zazwyczaj pracuję nad dwiema, trzema publikacjami i ich pisanie zajmuje mi kilka lat. Dlaczego ja z wykształcenia biolog i fotograf chwyciłam za pióro? Począwszy od szkoły podstawowej, pisanie było moją pasją, która przeżywała swoje wzloty i upadki oraz długie przerwy. Aż do roku 2006, kiedy po ukończeniu filmu dokumentalnego Raj utracony, raj odzyskany, którego byłam reżyserką, opowiadającym o przedstawicielach polskiego ziemiaństwa i arystokracji mieszkających w kanadyjskim miasteczku Rawdon, postanowiłem napisać książkę o właśnie polskich arystokratach, emigrantach w Kanadzie. Praca nad tym projektem, zatytułowanym W jednej walizce, zajęła mi prawie 6 lat. W tym samym czasie pisałam moją debiutancką powieść Żółta sukienka. Obie książki zostały wydane w 2011 roku. Następne trzy powieści Malowanki na szkle, List do Olafa i Droga do Wileni były już tymi przysłowiowymi corocznymi prorokami. Przełom 2015-2016 był naznaczony pisaniem Teatru bez granic, książki albumu o największym w historii polonijnym profesjonalnym teatrze w Toronto. W międzyczasie wydawnictwo Arystoteles zamówiło u mnie tekst do książki albumu o polskich zwyczajach bożonarodzeniowych. To na razie tyle, jeśli chodzi o książki wydane. Następne moje trzy publikacje są w procesie wydawniczym i o nich opowiem Państwu w następnych odcinkach, jak również o powieści, którą jeszcze piszę. Zachęcam do odwiedzenia mojej strony internetowej i zapoznania się z moją twórczością. Do usłyszenia i do zobaczenia.